Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków, drodzy Państwo. Witamy w dwójkę. Laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Witamy z Radzymina, 7 października, Anno Domini 2020. Obok mnie jaśnie wielmożny Jarosław Kierznikowicz, marszałek Sejmu Walnego, kasztelan gdański, drodzy Państwo. Osoba bardzo, bardzo znacząca w tej chwili w Rzeczpospolitej obecnej, ale też w Królestwie Polskim. Przyjechaliśmy tutaj na taką pielgrzymkę, na taką, byśmy powiedzieli, krucjatę też prywatną, ale dziękczynną generalnie, z podziękowaniem do Radzymina. Każdy się domyśla, że chodzi o cud nad Wisłą, czyli objawienie maryjne w dniach 14-15 sierpnia. Wojska Hallera. Taką krótką perspektywę pokażemy. Stoimy na tle Urzędu Miasta Radzymin, prawda? Zaapelowaliśmy tutaj, nie było burmistrza, nie było przewodniczącego Rady Miasta, żeby ten herb zmienić na Brodzic Radzymińskich, bo tutaj kiedyś jeszcze Leszczyńscy byli też właścicielami Radzymina. Ale za nami stoi taki, no, pomnik, który przedstawia właściwie w kwintesencji z drewna, w kwintesencji to, co się działo, prawda, uciekający bolszewik, bolszewika goń, goń, goń. Nie jest to dokładnie w naszym rycie, ponieważ myśmy nie zabijali, ale tutaj rzeczywiście, że tak powiem, nie zabijali jakby w nierównej walce. Natomiast to, co chcieli z nami zrobić bolszewicy, czyli śmierć dworom, pokój chatom, prawda? A więc rzeczywiście było to gonienie bolszewika tutaj. Pamiętamy potem słynna bitwa nad Niemnem, która przesądziła właściwie o losach wojny, bo bitwa pod Radzyminem, bitwa radzymińska powinna się nazywać, a nie bitwa warszawska, była bitwą obronną. Ona miała cel obrony. Tutaj słynna wycieczka Poganowskiego, prawda, objawienie Maryi, bolszewicy to widzą, 60 tysięcy, zresztą tyle było pojmanych do niewoli. Drodzy Państwo, przyjechaliśmy podziękować. Z drugiej strony vis-a-vis nas pokażemy później Józef Haller, który tutaj całe swoje życie, wiadomo, że kończy się później epopeja współpracy z Piłsudskim, on wyjeżdża, druga wojna światowa, umiera na emigracji, ale do końca nie pozwolił sobie wmówić, że to była jego zasługa. Cały czas twierdził, że to była zasługa Maryi. To, że właśnie episkopat do dzisiaj nie zrobił dochodzenia w tej sprawie, że nie wiemy, czy to jest potwierdzone objawienie, czy to jest tylko cud taki na zasadzie domniemania, przypuszczenia, że tu miały miejsce jakieś nadzwyczajne siły, a nikt tego nie stwierdził, tym bardziej, że przesłuchano wszystkich pojmanych jeńców, a było ich około 60 tysięcy. I praktycznie wszyscy byli przesłuchani, wszyscy jak jeden oświadczyli, drodzy Państwo, że tak, że widzieli Maryję, tak? Że tak mieć udokumentowany cud to się nie zdarzyło.